Piąte objawienie fatimskie ze wspomnień siostry Łucji. Doszliśmy wreszcie do Cova da Iria koło dębu skalnego i zaczęliśmy odmawiać różaniec z ludem. Wkrótce potem ujrzeliśmy odblask światła i następnie naszą Panią nad dębem skalnym. Odmawiajcie w dalszym ciągu różaniec, żeby uprosić koniec wojny. W październiku przybędzie również nasz Pan, Matka Boża Bolesna i z góry Karmelu, święty Józef z Dzieciątkiem Jezus, żeby pobłogosławić świat. Bóg jest zadowolony z waszych serc i ofiar, ale nie chce, żebyście w łóżku miały sznur pokutny na sobie. Noście go tylko w ciągu dnia. Polecono mi, żebym Panią prosiła o wiele rzeczy, o uzdrowienie pewnego chorego i jednego głuchoniemego. Tak, kilku uzdrowię, innych nie. W październiku uczynię cud, aby wszyscy uwierzyli. Jesteśmy wezwani do modlitwy różańcowej, aby wypraszać pokój na całym świecie, ale także pokój w naszych sercach i sercach naszych bliźnich. Modlitwa o pokój do Najświętszej Maryi Panny. Matko Najświętsza, niepokalana Dziewico, Królowo Aniołów i ludzi, zechciej łaskawie wpłynąć swoim przemożnym wstawiennictwem u Boga, aby zastępy aniołów pod wodzą świętego Michała Archanioła ugasiły zarzewia wojen i nie dopuściły do zagłady nuklearnej na ziemi. Niech nastąpi Chrystusowy pokój i braterstwo ludów. Wyjednaj skuteczność naszym błaganiom u Twego boskiego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.